W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego i prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mu powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj, kochani, miałem takie przed południem piękne spotkanie, bo byłem zaproszony na czytanie dzieciom do jednego z przedszkoli tutaj w naszym mieście. No i oczywiście, kiedy się pojawiłem, a jak księdz, to pięciolatki były, pięciolatki. A jak księdza widziałam w kościele i tam jeszcze, no i tylko gdzieś tam jak zobaczyły, usiedliśmy, to każde z dzieci chciało wszystko opowiedzieć o sobie. Jak ma na imię, jak tatuś ma na imię, mamusia, skąd jest i tak zaczęły opowiadać. No i oczywiście dałem na to czas, było też czytanie. Pamiętam, że chyba w całości przeczytałem tylko jedno opowiadanie, bo nie dało się więcej, o szybce i o kafelku. Takie było opowiadanie. No i na koniec, bo to była mała grupa dzieci, pojawiły się cukierki. No i trzeba było widzieć tę scenę, jak towarzystwo się Ruszyło z miejsca w moim kierunku to szczęście, że mnie nie rozdeptały te dzieciaki. I udało się, dla wszystkich wystarczyło. Spotkanie było piękne, pełne życia. A mówię o tym, przywołuję dlatego, bo rzeczywiście ten ruch w kierunku, jak zobaczyły te cukierki zwyczajne, był niezwykły. I tak sobie pomyślałem, to tak jest w świecie, że dzieci na widok cukierków, młodzież na widok, nie wiem, komórki czy komputera, dorośli na myśl o sławie albo o jakichś pieniądzach. To gdzieś, ale też moja myśl poszła dalej i myślę sobie, Bóg mi dał ten obraz, żeby mi powiedzieć: Andrzeju, słuchaj, można tak w stosunku do mnie. Można tak w stosunku do mnie, bo zobaczcie, Bóg ma więcej niż cukierki, niż komórkę, niż pieniądze czy sławę. Bóg ma Ducha Świętego i chce Go dać, ale to jest łaska. Ale to jest łaska. Ciągnie nas do wielu rzeczy. Natomiast może się zdarzyć, że do kościoła przychodzimy normalnie. Rozumiecie? Bo to jest łaską. I o tę łaskę trzeba prosić. I dlatego przychodzi słowo, które chce przyjść do naszych serc, by zrodziła się wiara. Bo bez wiary to będzie teatrem. Tylko w wierze jesteśmy w stanie spojrzeć i ujrzeć oczyma serca Pana. I popatrzcie, dzisiaj słowo przychodzi, jak zawsze najpiękniejsze. Jezus jest w wieczerniku. Już umył uczniom nogi, dając w tym znaku życie swoje. Już dał kawałek chleba Judaszowi, zdrajcy. Wiedział o tym, dając w tym znaku życie. Już odpowiedział na wszystkie pytania uczniów i wątpliwości. I teraz rozpoczyna modlitwę. Rozpoczyna modlitwę tam w wieczerniku. Trzeba wiedzieć, żeby to rozumieć, że to nie była stypa, pożegnanie, ale to wszystko było naznaczone pokojem, radością, chwałą, takim uwielbieniem. Dlaczego? Bo oni świętowali Paschę. Bo oni świętowali żydowską Paschę. A żydowska Pascha to uobecnienie wyprowadzenia Izraelitów z niewoli egipskiej. To było tej nocy. To było zawsze ileś tam lat wcześniej, a wiara im podpowiadała, że to się właśnie dokonuje. Zwycięstwo Boga. I w tym duchu Jezus celebruje to i modli się i mówi: tatusiu, Abba, Ojcze, idę do Ciebie.
Prosi za uczniów i mówi: idę do Ciebie. I ta jego droga wiodła przez słowa, przez piękne czyny nad każdą ludzką nędzą, przez to się wyrażało tą miłością Boga w Jezusie aż po krzyż, bo to była pełnia tej miłości, aż po śmierci, po grób, aż po zmartwychwstanie. Bo ta miłość Boga okazała się zwycięska, aż po dar Ducha Świętego. I po czym można poznać, żeby to słowo stało się dobrą nowiną dla nas. Słyszeliśmy dzisiaj w pierwszej lekcji. Zabójca miał na imię Szaweł, zabił Szczepana. Oczywiście nie własnymi rękami. Zgadzał się na to. To znaczy, że to zrobił. Prześladował Kościół. I oto ten człowiek dotknięty, jak mówi Kościół w pięknym hymnie, huraganem Bożej miłości. Szawłowi, żeby się zrodził Paweł, był potrzebny huragan Bożej miłości, nie lekki powiew, nie leciutkie takie dotknięcie. To był huragan Bożej miłości i ta miłość sprawiła, że słyszymy dzisiaj, Paweł mówi we łzach i w trudnym doświadczeniu głoszę Pana. Paweł staje jako człowiek pokorny. Nie swoją pokorą, on to otrzymał od zmartwychwstałego. Paweł staje i mówi: Żydzi mnie prześladują, wnyki na mnie zakładają, czynią zasadzki, słyszeliśmy to. A on staje jako człowiek odważny, nie lękający się nawet śmierci. Mówi: nie cenię sobie życia, bo życiem moim jest mój Pan. I wreszcie Paweł, który staje jako człowiek bezinteresowny. On nie robi tego, żeby szukać poklasku. Zobaczcie, słowo zaprasza nas do wiary, że się właśnie wydarza. To samo. Bo patrzę, począwszy od Ani, przez wszystkich tutaj tu obecnych, skończywszy na Agnieszce i wszystkich, i widzę samych Pawłów apostołów dla tego pokolenia. Rozumiecie? To znaczy, że z nas Szawłów uczynił Bóg i każdy miał swój Damaszek. Tym Damaszkiem dla każdego z nas było jedno fundamentalne, największe wydarzenie, nasz chrzest, gdy Pan nas wydobył z otchłani śmierci, grzechu pierworodnego. I patrzę i myślę, jest możliwe.
Jest możliwe, żeby być pokornym, żeby być odważnym, żeby być bezinteresownym, tak jak Paweł. Dlaczego? Bo on tu jest i nie siedzi gdzieś w kątku przyglądając się, ani tu w ławce, tylko przechodzi, jest paschą. Ta miłość jest zawsze dynamiczna i to jest słowo dobrej nowiny. Kiedy przychodzimy z kawałkiem tym ostatnim naszego życia i słyszymy, jak Kościół przez moje usta mówi: On tu jest, On cię kocha, On ma plan do twojego życia. Dzisiaj wymieniłem naszych jubilatów, cieszymy się waszym trwaniem, ale Bóg nosi w sercu nas wszystkich. I kiedy możemy tej miłości doświadczyć? Bo zobaczcie, może jest tak i często tak bywa, że ktoś z nas przyszedł dzisiaj na tę mszę świętą, no bo we wtorek jest zawsze spotkanie i od czasu do czasu msza święta. No jeszcze dzisiaj jubilaci, Ela i Jarek, Majka i Jacek, Kasia i Radek, no jak nie być? Ale Bóg na nas patrzy zupełnie inaczej. Bóg na nas tak nie patrzy. A jak patrzy na nas Bóg? A Bóg patrzy na każdego z nas łącznie ze mną i jest rozpromieniony, jest rozradowany, bo patrzy na serce każdego z nas i mówi: Boże, Bóg do siebie mówi, Boże, On przyszedł, bo wierzy, że ta Eucharystia da mu nowe życie, że On wyjdzie z tego kościoła jako nowy człowiek. Rozumiecie, w czym jest rzecz? To jest to doświadczenie. To jest Pan, który tak na nas patrzy. On nie patrzy na nas, że przyszliśmy na kolejną mszę świętą, bo wtorkowe spotkanie, oczywiście, bardzo pięknie i dobrze, ale z Jego strony, i mówię o tym nie dlatego, żeby czynić wyrzut sumienia, ale żeby was rozradować, jak potężny jest Pan, który może to uczynić. I powiem wam w sekrecie, właśnie to czyni. Amen.